Halo, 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 hej. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tematem w zasadzie wokół napadu na kasyno. Tak, temat, który przyszedł mi do głowy, a w zasadzie zobaczyłem komentarz od widza, który zapisałem sobie w lutym i dopiero teraz go robię. Mianowicie tyczy się to przygotowań, ale nie tych głównych, a tych opcjonalnych, czyli co generalnie daje każde przygotowanie oraz też wspomnienie, właśnie mówię o tych dodatkowych, co jakby każde robi, daje. Na podział oczywiście na podejście tam sprytne, ciche oraz no, agresywne. Ja tutaj mam diamenty, więc będę musiał sobie wtedy ukończyć ten napad, żeby też wam pokazać kolejne przygotowania. Chyba że gdzieś tam mam zapisane, ale nie wiem szczerze. Polećmy sobie po kolei, czyli ogólne w terenie, ścieżki patrolowe. Co dają ścieżki patrolowe? Ścieżki patrolowe generalnie dają taką rzecz, że widzimy botów, którzy chodzą po kasynie. Wiemy, jak oni chodzą na mapie, to w sumie tyle. To jest jakby najważniejsza rzecz. To daje w zasadzie ścieżki patrolowe, że widzimy boty. I teraz tak, czy to jest w ogóle nam potrzebne? No jeżeli robimy na sprytnie, zazwyczaj nie. Na cicho też nie, jeżeli już wiecie, gdzie są, no i agresywnie też w zasadzie nie. To jest takie przygotowanie, które możecie zrobić, ale w zasadzie nie musicie, no tak jak mówię, no opcjonalne. No jednakże z wielu was raczej no nie będzie tego robiło. Następna rzecz to są dostawy Dugana. Wbrew pozorom to jest jedno z dwóch najważniejszych przygotowań, jakie w ogóle robimy jako opcjonalne. Co dają dostawy Dugana? Po pierwsze to ściągają nam armor z botów. Po ściągniętym armorze z botów, no oni po prostu mogą dostać hita w główkę i po prostu padają. Co za tym idzie, robiąc dostawę Dugana osłabiamy sobie przeciwników. Jednakże nie na każdym podejściu ma to sens, gdyż na niektórych nie można w ogóle używać broni. Jednym z tych podejść w zasadzie są, albo w zasadzie jest, podejście sprytne. Na podejściu sprytnym nie można używać broni w kasynie, gdyż jeżeli oddamy jakikolwiek jeden strzał, będzie od razu alarm. Ale jest od tego jeden wyjątek, jeżeli chodzi o podejście sprytne, czyli taki jak ja tutaj mam, czyli jak są diamenty, gdyż kiedy robimy diamenty, zależy nam na tym, żeby zebrać jak najwięcej, czyli wychodzimy z alarmem, czyli przyda nam się jakakolwiek walka. Jeżeli no nie będziemy walczyli, no to troszeczkę mniej zarobimy. To w sumie najważniejsza jest rzecz. Jeżeli chodzi też jeszcze o podejście, właśnie to mówię, to z tymi dostawami Dugana są tego trzy stany. Pierwszym jak zniszczymy 3 dostawy, drugim jak zniszczymy 7 dostaw i jeszcze jest ostatni, czyli 10, kiedy zniszczymy wszystko. Ta misja też jest dosyć trudna, gdyż ona trwa 10 minut, no i trzeba w 10 minut rozwalić 10 celów. Wydaje się być, że to jest duży czas, ale jeżeli nie macie odpowiedniego pojazdu, no może wam to się po prostu nie udać. Odpowiedni pojazd mam na myśli opresora albo w ogóle buzzarda, w sensie jakikolwiek pojazd, który potencjalnie no moglibyście zniszczyć ich jednym pociskiem. W sensie coś, co jest szybkie w miarę i dacie radę, nie no mówię, jakiś helikopter. To tyle, jeżeli chodzi o dostawę Dugana. Następna rzecz to są informacje o ochronie.
Z wielu z was może mieć to zablokowane. Dlaczego? Gdyż żeby mieć dostęp do informacji o ochronie, musimy na samym początku, jak mamy nasz tutaj internet, wchodzimy sobie tutaj Diamond Casino The Reports, ale to się kupuje normalnie w pieniądzach i usługach. I tutaj mamy coś takiego jak penthouse i kupujemy po prostu nasz sobie penthouse. Kiedy kupimy nasz penthouse, wtedy dostajemy możliwość do robienia misji fabularnych od Agaty, jest ich chyba 6. Po wykonaniu tych wszystkich misji wtedy dostajemy dostęp do misji informacji o ochronie. To przygotowanie opcjonalne robi się tylko i wyłącznie raz. Co ono nam daje? Daje nam dostęp do wizji kamer i robimy je raz i już nie musimy go powtarzać. To jest akurat jedyny wyjątek, jeżeli chodzi o te przygotowania. Tak to w zasadzie każde inne trzeba powtarzać, to jest jedyne, którego nie powtarzamy. No i daje nam dostęp do wizji kamer, czyli będąc w kasynie widzimy po prostu kamery wszystkie, jak gdzie one patrzą, czy one nas widzą aktualnie. Tak jak przy ścieżkach patrolowych, tylko że to tyczy się tylko samych kamer. Elektryczne wiertła. Elektryczne wiertła to są takie wiertarki, które są używane w skarbcu. One generalnie się nie opłacają, nie opłaca się ich robić w ogóle, gdyż w skarbcu mamy ograniczony czas i przez to zazwyczaj czasu nam zabraknie, żeby zebrać coś jeszcze więcej poza głównym łupem, więc po prostu z powodu braku czasu w skarbcu nie używa się też tych wierteł. Jeżeli nie byłoby czegoś takiego jak czas w skarbcu, albo byłby znacznie większy, wtedy te wiertła miałyby sens, bo nawet grając w dużą ilość osób, te wiertła po prostu się zwyczajnie nam nie opłacają. Nie wyciągamy z tego jakoś sporo, bo chyba z każdej skrytki chyba max jest szansa, że wyciągniemy woreczek o wartości 6000. Tych skrytek jest 4, w sensie naraz możemy wywiercić, a to zajmuje nawet tam 40 sekund, a najlepszy haker daje nam 3 minuty i 30 sekund tylko i wyłącznie, także no niestety, no trzeba to przyznać, no niestety, no lipa. No ale no cóż, wiertło elektryczne to jest taka rzecz, którą średnio się warto robić. Następną rzeczą, jaką tutaj mamy, nawet ja wam tutaj to może najlepiej pokażę już w samej grze, są to przepustki. Jeżeli chodzi o przepustki, one się dzielą na dwa rodzaje. Pierwsze mamy przepustki, gdzie jest taka jedna osoba i dwie osoby. Robimy zawsze tą, gdzie mamy dwie osoby. Dlaczego? Gdyż tam, gdzie mamy te dwie osoby, to jest przepustka drugiego poziomu. I to nie dlatego, że są dwie osoby, to się nazywa drugiego poziomu, tylko jak sobie kliknimy, żeby rozpocząć tę misję, mamy komunikat, czy chcesz zdobyć przepustki poziomu drugiego. Co daje nam takie coś, jeżeli będziemy robili przepustkę drugiego poziomu? Daje nam dostęp do tego, że pomijamy sobie wszystkie drzwi, jakie są do zhakowania, czyli w tym odciski palców i kulki do samego skarbca. W samym skarbcu już nie hakujemy tego. I generalnie, jeżeli chodzi o te przepustki, to zależy, czy na jakimś podejściu nam się opłaca je zrobić, czy też i nie. Gdyż na podejściu sprytnym, jeżeli każdy robi grupę ZEX, wtedy mamy tylko jedne drzwi do zhakowania. Jeżeli wyjdziemy normalnie, tak jak jest zaplanowane, czyli bez alarmu ze skarbca, wtedy jedyne tylko co hakujemy to odciski, które mamy w skarbcu, czyli moim zdaniem nie opłaca się robić tych przepustek, bo te drzwi skakujemy w 20-30 sekund. No jeżeli chodzi o podejście ciche, to jest taki must have, musicie to mieć po prostu, bo tam zabawa w kulki was wykończy, dlatego, bo same w sobie otwieranie drzwi zajmuje ponad minutę. Pomylenie się jest w zasadzie Kwestią tylko czasu, bo wystarczy się lekko rozkojarzyć, gdzieś spojrzeć, nie zapamiętacie, już wam przeleci schemat, to już będzie koniec. Mówię, elita też zawsze wpadnie. Na podejściu sprytnym to jest akurat nie warte. To jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o przygotowania takie główne, które są w terenie. Chociaż jest jeszcze takie jedno, które jest tak opcjonalne, że nikt o nim nie wspomina dosłownie, czyli to są maski. Co dają maski? Że wyglądają i możecie być zamiast normalnych masek, kiedy jest alarm, to założyć, nie wiem, pluszaka, jakiegoś, nie wiem, klauna czy coś. Nie jest to zupełnie wam potrzebne do niczego. Tak absolutnie, do niczego, do niczego to nie jest potrzebne. No i dobrze, teraz przejdźmy sobie do przygotowań, które są już podzielone na konkretne napady, czyli podejście sprytne, ciche oraz agresywne. Bo na podejściu sprytnym mamy tylko jedyne co, jakie takie opcjonalne przygotowanie do zrobienia, to są stroje wyjścia, gdyż możemy uciec po prostu jako przebranie za kogoś innego. Jeżeli chodzi o właśnie podejście sprytne, mamy do wyboru sprzęt NOS albo strażaków. Tak. Jeszcze jest takie trzecie, ale o tym zaraz powiem. Czym się różnią te stroje? Czy one czymkolwiek się różnią? W zasadzie to nie, ale z tego co słyszałem, najbardziej opłaca się robić strażaków, gdyż pojazd jest po prostu szybszy, szybciej i bliżej. Jednakże też trzeba zaznaczyć, że możecie zrobić ewentualnie znajdźkę na karty. Jest ich bodajże 54. Jeżeli zrobicie 54 karty, znajdźkę, wtedy dostajecie strój i nie będziecie musieli robić tego przygotowania. I czy warto jest zrobić to przygotowanie? Można wyjść bez stroju, wtedy tylko, że trzeba uważać, jak boty wychodzą. A jak nie widzicie, jak oni chodzą, no to troszeczkę to jest taki random. Biorąc te stroje, zawsze macie pewność, że no nic wam się nie stanie, nic się wam nie zepsuje. Jeżeli chodzi o podejście ciche, w podejściu cichym mamy tylko dwa przygotowania, które się robi do tego podejścia konkretnego. Czyli mamy ładunek EMP. I co robi ładunek EMP? Jeżeli zrobimy sobie to przygotowanie, w samym kasynie możemy go włączyć. Co daje nam włączenie tego ładunku? Że będzie ciemność. A z tym, że jest ciemność, wiąże się druga sprawa, że no boty mają mniejszą widoczność, a wy jeżeli chcecie użyć ten ładunek, musicie zrobić jeszcze jedno przygotowanie z tak zwanym cichym sprzętem. Cichy sprzęt daje w zasadzie dwie możliwości. Po pierwsze widzenie w ciemności, jeżeli użyje się ładunku EMP, a po drugie, jeżeli wybierze się inne wejście niż, nie wiem, lobby pracownicze czy coś, z czego raczej się nie opłaca. Na przykład wejście dachem, to wtedy możecie tak zjechać na linię, zamiast schodzić po schodach. W sensie to nie jest takie jakieś must have, co trzeba mieć. No ale jak ktoś chce robić te podejście z EMP, no to no, musi to zrobić. Jednakże moim zdaniem oczywiście tylko jedyne co na cicho się opłaca robić to przepustki, a resztę rzeczy dacie radę normalnie ugrać. Jeszcze jest podejście numer trzecie, czyli podejście agresywne. Podejście agresywne też w zasadzie mamy tylko i wyłącznie dwa też takie opcjonalne przygotowania, gdyż mamy do zdobycia ulepszone armory. W zasadzie sama nazwa mówi, ulepszone armory dają nam to, boty będą biły nam znacznie mniej. W sensie nie tak, że armor nam będzie schodził, tylko życie będzie schodziło znacznie, znacznie mniej. Przez to, że życie schodzi znacznie, znacznie mniej, no wytrwamy znacznie, znacznie więcej. I jeszcze jest druga rzecz, niby do konkretnego podejścia, gdyż na podejściu agresywnym możemy sobie wybrać, żebyśmy wchodzili przez tunel. Jednakże to jest raczej błąd albo glitch czy coś i mianowicie nie opłaca się robić tego tego przygotowania, gdyż możemy wybrać, że chcemy wejść przez tunel mimo wszystko bez tego przygotowania. Co za tym idzie, trochę to się mija z celem, żeby robić przygotowanie po to, żeby wejść przez tunel, jeżeli możemy wybrać go bez zrobienia tego przygotowania, więc to jest dziwne i bez sensu. Jednakże są jeszcze dwie takie rzeczy, o których tutaj mogę wam wspomnieć. To jest już poza tablicą, gdyż mamy jeszcze taką tablicą, kiedy już wybieramy się konkretnie na napad. Mianowicie mamy pierwszą rzecz, pojazd do zmyłki oraz wabik. Co to nam generalnie daje? Pierwsza rzecz, bo to tylko się kupuje, to tej misji się nie robi, to się kupuje i to od razu na nas czeka. Pojazd do zmyłki to jest taka rzecz, że respi nam się pojazd taki typowy, który mierzy NPC-ty i jeżeli mamy pościg, wejdziemy do niego, no to trochę zmniejszy nam się. Ale to nie jest opłacalne, gdyż jak każdy z was wie, no od razu jedziemy na helikopter albo uciekamy tunelami, chociaż helikopter jest szybszy, bo zawsze, albo praktycznie zawsze jest szansa na elitę. A wabik daje nam to, że zmniejszy nam się poziom pościgu, gdyż policja goni kogoś innego, przez co no mamy z 5 gwiazdek spada nam do 3, przez co zgubić łatwiej jest policję, jednakże to też nie ma sensu, gdyż kiedy uciekamy helikopterem, zwyczajnie, no, pościg się nam zgubi. To jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te przygotowania dodatkowe, opcjonalne na temat napadu na kasyno. Jak to wygląda, o co z tym chodzi, które warto, które nie warto. No i w zasadzie to tyle. Także do następnego, cześć!